Dzień dobry, Julia Przeździęk, ze mną Michał Bagieta, witaj.
Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich.
Prime M M A, zadyma, no i jak widać na, na twojej zadymie tutaj możemy się dzisiaj skupić, ponieważ ja z tego, co zdążyłam zobaczyć już so-, szoty, to jest naprawdę grubo, jeżeli chodzi o konferencję, tam się rzucasz na ludzi, skaczesz po stołach jak dzik, o co chodzi?
No praktycznie no tak jak zapowiedzieli, że po prostu nie będą sztuczne dymy, nie będą po prostu ten, Kapela się trochę obsrał, więc po prostu wykorzystałem to na moją korzyść. Do przeciwnika no nie mogłem dymić na umór, no bo nie dał mi żadnego pretekstu, więc po prostu
A Bagieta to tak troszkę może e, chciałeś być jak sierżant, jakiś policjant, tak? Do tego zmierzałeś swoją ksywką, czy nie?
nie, ja Bagieta, to ja, ja miałem inaczej nazwę po, początkową kanału.
Jaką?
Werwolwer Michał, czyli Wilkołak Michał, pojechałem do Jerozolimy i siostry zakonne mówią: Michał, ta, ta nazwa e, szatana, ten awatar szatana, i przyniosły mi z kolacji jeszcze bagietki. I wciągałem tą bagietkę, bagietkę, mówię, a od dzisiaj będę bagietcą Michał.
<laughs> Okej.
No i to dlatego jest bagietka.
Czyli historia ksywy już jest znana. E, odnośnie Jasia Kapeli, poznaliście się dzisiaj, czy, czy miałeś z nim już wcześniej jakieś starcie?
Miałem starcie z nim wcześniej na karierze, także po prostu od razu mu pokazywałem, że nie czuję do niego, jak on to stwierdził, sympatii, tak jak on do mnie czuje.
Mhm.
Także ani razu chyba mu rę- ręki nie podałem.
M-, bardzo dużo osób tutaj ma jakiś żal do Jasia Kapeli, też na przykład sam prowadzący Michał Cichy, e, wcześniejszy rywal Ziem-, Ziemowit Kosakowski, albo nawet Megakocik, który tutaj dzisiaj już z nim zdążył się poszarpać na backstage'u. E, czy ty nie wolałbyś walki z, z Jasiem Kapelą?
Nie, no ja bym chciał walkę, tylko on nie chce tej walki, nie? Może...
Ale dlaczego nie chcesz? Czy ty nie walczyłeś przecież?
Nie no, on stwierdził, że ma jakiś sentyment do mnie, że on mnie lubi, a on chce się bić z osobą, którą nie lubi.
Ale wiesz, on każdego lubi. On z tego, co ja kojarzę, to Ziemowita na konferencji pocałował. Na drugiej konferencji, no.
Albo się po prostu boi. Widział kilka filmików, bo przecież ja pięścią rozwalam e, płytę kartonową gipsową.
Ale czy ty widziałeś, jak on zmiótł z planszy Ziemowita?
No po prostu przeciwnik się nie przygotował.
A czy ty czujesz się przygotowany? Jesteś pewien, że Jaś Kapela by oberwał od ciebie?
No nie wiem, ile Kapela trenuje, no ale ja już jakiś czas mam doświadczenie treningu.
Jakiś czas to znaczy?
No ja już coś zacząłem działać w treningach na trzeciej edycji Fame M M A.
No to parę lat.
No to już jest ten. Później miałem rok czasu ponad y, przerwę i teraz praktycznie trenuję od stycznia.
A kiedy dowiedziałeś się w ogóle o, o swojej walce?
No po prostu y, zadzwonili do mnie y, po prostu y, za ile bym chciał wyjść i po prostu czy bym chciał w ogóle w prime,
Za ile, za jakiś czas, czy za ile, za jaką kwotę?
no za, za jaką kwotę i z kim.
I jaka to jest kwota?
A tego po prostu zadowalająca, o tak powiem.
Zadowalająca, że możesz pozwolić sobie na co?
E, kredyt będzie spłacony.
Kredyt na mieszkanie?
Nie, generalnie zrobiłem małe błędy, po prostu e, pod, miałem, miałem gdzie...
Błędy po prostu z czasów młodości.
Tak, chodzi o to, że miałem też dziewczynę i tam był jakiś fatum, ja w ciągu półtora roku poczaskałem trzy razy samochód i miałem dachowanie samochodem i po prostu tam trzeba było nowy samochód kupić, jeszcze coś tam i to wszystko się skumulowało, przerosło mnie i po prostu dobrałem kredyt i nie przeczytałem umowy dokładnie i po prostu e, tam wyższy procent był, nie?
A jeżeli chodzi tu, tutaj o konferencję i o, i o to, co się zadziało, ty takim zadymiarzem jesteś na co dzień? Czy komuś dzisiaj coś chciałeś udowodnić?
Nie, no nie wiem, czy znasz moją historię kanału e, Shaolin po dębowym, yoga po harnasiu.
Nic mi to nie mówi.
No, czyli po prostu de, de, deski ten, piję harnasia i na przykład ręką łamię deski, albo po prostu, jo, wiesz co to jest yoga chyba, nie?
No tak.
No, no to piję dębowego na przykład i do tego ćwiczę jogę, nie? Albo po prostu biorę piłę motorową i wycinam jodę w ścianie kartonogipsowej.
No dobra, ale no nienawiść do jednej z osób jeszcze mogę zrozumieć, ale widziałam szoty i ty się rzuciłaś na parę, paru uczestników.
No słuchaj, no czasem jak widzę, że ktoś jest atakowany e, za bardzo i po prostu jest taki e, na umór, bo Red tak trochę mi się wydaje...
Ale Red to jest duży chłopak.
No dobra, wiem, że jest duży chłopak, ale Dawid e, też Goliata pokonał. Nieważna jest siła, tylko spo, sposób pokonania przeciwnika.
Okej, okej.
I po prostu widziałem, że Red za mocno pcha, tak, tak pcha za mocno i po prostu...
Ale w rozmowie?
No rozmowie ze z Piotrem i po prostu musiałem i się po prostu pociągłem, nie?
Ale wiesz, rozwiązywanie konfliktu słownego przemocą, no to, to nie jest dobre rozwiązanie.
No ale co, jak doskoczyłem do Reda, zaatakowałem Reda?
No ja nie wiem, bo ja pytam ciebie, co tam wyniknęło, bo ja tego nie widziałam, ja widziałam tylko szoty.
Ja tylko słownie do Reda zaatakowałem, że e, zarapowałem tam jeden e, Jeden taki wierszyk i ten, a praktycznie co najwięcej fizycznie to do kapeli doleciałem tylko.
A jeżeli chodzi o samą twoją postać, czy ty myślisz, że ludzie spodziewali się, że jesteś tak kontrowersyjną postacią, która może aż tak zaskoczyć wszystkich na takim czymś jak Prime Show M M A?
Eee, ja, ja lubię dymy robić, ja lubię jakieś po prostu akcje, fajne odpały robić, także ludzie się spodziewali, ale nie wiedzieli, co zrobię. Nigdy nie wiedzą, co po mnie się może spodziewać.
A czy ty wiedziałeś, co zrobisz przychodząc tutaj, czy to wszystko poleciało na totalnym freestylu?
W sensie coś tam układałem, wiedziałem, że
Czyli to wystąpienie, ten skok jak wilk było trochę wyrezer- wyreżyserowane.
nie, nie, w sensie nie, tylko chodzi o to, że coś tak w tył głowy było ten. Ja zawsze powtarzam, najlepsze dymy wychodzą na spontana.
I tobie tak wyszło.
Tak, na spontana wchodzę, nie układam scenariusza, tylko po prostu wchodzę i ten. Co myślałem, tego mówiłem tak, że z przeciwnikiem, że jak nie poddymi, to nie będę atakował. To zawsze mówiłem i powiedziałem tylko widzom, że kapela nie będzie miał życia. To było co, to, to, co mogłem ustawić.
Nie będzie miał życia e, w sensie takim, że będziesz go zadręczał potyczkami słownymi, czy chcesz mu coś zrobić?
No, no nie jestem taki, żeby teraz, bo jest tutaj na, na, na ten, by mógł dolecieć, no ale
Jasiu! Kolega by chciał bardzo z tobą porozmawiać.
spadaj. Nie no, dla, dla mnie, ale nie no, dla mnie to, to ten ruch to jest tak trochę, no nie będę mówił przed kamerami, bo jeszcze obrazy niektóre osoby, ale, ale to jest dla mnie, nie, bo nie, lepiej, żeby nie podchodził.
Co to za potyczka słowna, spadaj. <laughs> Chodź, Jasiu! Ale czemu?
Jak jest taki dystans, okej, ale jak on tu podejdzie, będzie miał strzał. Po prostu ja go toleruję, że nie chce się bić, że nie chce ten, ale jak tu podejdzie, na wywiadzie na, po, po tym, to prosiłem prowadzącego, żeby się usiadł na środku, bo on zawsze siedzi na boku, że usiadł się na środku, bo kapela zaraz zostanie.
Ale po co chcesz go bić e, nie na walce? To się tobie nie opłaca.
Po prostu, ale ja nie lubię, no on ma jakieś takie, no nie chcę tak mówić, takie dziwne, to jakby, ja szanuję osoby płci y, innej, po prostu y, chłopak z chłopakiem, ale jak ktoś z taką orientacją,
Ale Jasiu mówi, że lubi kobietki.
no ale ja tutaj nie widzę, żeby to ten, zapędy są takie, ale e, powiem tak, sorry panie kolego, ale z ten, szybko uciekła mi nazwa, idę po milion, jak on tam miał.
Ale pozory mogą mylić. Tymek.
Nie, kurde, uciekła mi nazwa z ekipy Ksao.
Kolega też zawsze mówił, że ten, a w- w- wyciekła afera e, lodowa, jak innemu k- koledze tam po prostu obciąga.
Dziękuję, Bagieta, bardzo za twoją wypowiedź.
No. Także powiem, że no nie ufam kapeli.
Okej, zrozumiałam. Dziękuję.
Dziękuję.